Widzowie, widzowie. Przed momentem tutaj, dosłownie na osiedlu, tu, w tym miejscu przebiegała, nie wiem jak wam to wytłumaczyć, ale jakaś taka dziwna, czarna kula. Wysokość? Coś około 20 cm wysokości.
Tak, ostatnio ciebie Marek goniła.
To coś mnie goniło. Goniło mnie.
Ja zajczek też to widziałam.
To gdzieś tutaj było. Biegło stąd, tutaj. Nad wartę, tam jest warta.
Ja zajczek też to. Ja zajczek też to widziałam. Nasza
Naprawdę. Jak zobaczycie,
kiedyś to też to widziała i
jest coś takie coś. Jest takie coś. Tak jest, to było czarne.
Wira też to widziała.
Widziałem też takie coś mniej więcej białego koloru. Takie dwie widziałem.
Oho.
Kule.
Nie tylko ty.
Białego i czarnego koloru. Nie mam pojęcia, czy one ze sobą współpracują, czy nie.
Uważaj,
Ale nie wiadomo, skąd to jest. Z jakiego pochodzi miejsca. Podobno widziano to już na całym świecie. Takiego typu rzeczy. One poruszają się z taką dużą prędkością. Naprawdę. One są tak szybkie. Po prostu prawie ich się nie da dostrzec, widzowie. Jeżeli zobaczycie mega szybką, toczącą się czarną kulkę lub białą, to napiszcie jak najszybciej w komentarzu. Po policji nie dzwońcie, nie opłaca się. Nie przyjmie tego.
ale jak ktoś to zobaczy, to najlepiej nie, to wyślę do kogoś dorosłego, żeby uwierzyli.
Tak, bo nikt mi nie wierzy. Rodzice mi nie wierzą.
Nikt nam nie wierzy, żaden, nikt.
Jedynie dziadek mi wierzy.
My sami zwariowaliśmy.
Mój dziadek też to widział.
Bo jeżeli wy nam uwierzycie, to jesteście prosty i jesteście a jeżeli nie uwierzycie, to po prostu my wam to mówimy wam prawdę.
Mój dziadek też to widział. To coś mnie... Widzowie, widzowie, to coś mnie goniło.
Jesteście nuby. Zawsze mówimy, że prawdę, to jest nasze
I uciekłem przed tym na ulicę. Na ulicę.
Wiele to Instagram.
Przed tym uciekłem i przestało mnie gonić. Nie rozumiem dlaczego.
Powiedz o tym, co się stało ten.
No. Mówiłem, mówiłem, mówiłem. Wszystkim. Rodzicom.
To oczywiście nie mają.
Rodzicom, kolegów i koleżanek. I nikt nie wierzy, nikt. Oprócz mojego dziadka.
I mojej babci.
No, to jest... Nie rozumiem tego. O, patrzcie, ptak.
Pozdrawiam cię, babciu.
Patrzcie, ptak.
Tak, ale chyba nie po to tutaj przyszliśmy. Żeby obejrzeć tak.
Tak. Ale tak serio, to jest prawdopodobnie bardzo niebezpieczna sprawa, bo nie wiadomo, co to może być.
Będziemy filmować ptaka. Tutaj
To może być kosmita, robot, przedziwne stworzenie, którego jeszcze nie znamy, ale to nie było tylko tu, w Polsce. To było i na całym świecie.
Że widziałeś ty
Różni użytkownicy na Instagramie wstawiali zdjęcia tego.
tu.
To są możliwi kosmici. Ale było to? Było! Było! Przed chwilą to zauważono! Lecimy, lecimy, lecimy! Gdzie to jest?
Ale tu, patrz.
Tu? Zeszło nad wartę! Widzowie, zeszło nad wartę. Ja nie zejdę. Nie, że nie mogę. Ale koledzy, co są ze mną teraz, nie mogą. I koleżanki.
Nie.
Tak to bym szedł. Ale to sam nie chcę iść.
Powiedz, że widziałeś te UFO. Najlepiej.
Właśnie. Ostatnio widziałem też 12 statków kosmicznych latających nad ziemią. Ale to już inna sprawa.
A jeżeli jeszcze chcecie być...
Tam mniej więcej gdzieś pobiegło.
Tam jest coś takiego, a nie, to nie jest.
To tam pobiegło. Tam, dokładnie.
Właśnie to pobiegło gdzieś tam.
Dokładnie tam. Mniej więcej. Ale jak zauważycie to, nakręćcie to i jak najprędzej wracajcie do domu, widzowie. Mówię wam.
Jest link. Jest
No. Więc ja kończę odcinek. To znaczy jeszcze pół minuty. Wam mogę powiedzieć. Widzowie, naprawdę, jak zauważycie, to nie wiem, dzwońcie pod jakieś numery specjalne, dzwońcie po facetów z czerni XD. Nie no, tak serio.
Ale zostawcie też łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli chcecie takich więcej odcinków i komentarzy.
Jeżeli chcecie więcej odcinków na temat kosmitów i zdarzeń paranormalnych, zostawcie łapkę w górę.
I piszcie w komentarzach. I też followujcie nas na TikToku.
No. A, i
Dobra, to tutaj czekamy. Marek! Marek! Marek!
zaobserwujcie mój kanał na TikToku.
Marek! Marek!
Filuten.
Marek! Marek!
No, to cześć!
Marek!